Dobra, jeszcze raz robię takiego krótkiego streama informacyjnego. Wiem, dlaczego mnie cięło, bo przed chwilą sobie sprawdziłem, że rzeczywiście mnie strasznie tnie. Po prostu miałem złe ustawienie w programie, bo w Streamlabsie robię tutaj, bo nie chcę na... Nie chcę po prostu na O B S-ie zmieniać ustawień przed streamem, więc jeszcze raz, słuchajcie, na Kicku dzisiaj robię o osiemnastej streama. <clears throat> I będę też tego streama nagrywać od pewnego momentu, no bo YouTube ma swoje takie obostrzenia bardzo duże i jeżeli ja będę chciał na początku pokazać tam, pogadać o koncercie A T B i puścić jego parę piosenek, to na YouTubie od razu bym dostał czerwonego dolara, nie? A poza tym y, będzie dzisiaj albo SnowRunner, albo Roadcraft, bo i fazę piętnastą mam do zrobienia i dokończenia, więc chciałbym zrobić y, co-opa z kimś, więc jeżeli ktoś ma Discorda i mikrofon i chciałby ze mną co-opa, to jak najbardziej zapraszam. Z tym, że yy, i też jako, że to jest na Kicku i będę nagrywać, to jeżeli ktoś tam przeklnie, to będę mógł to wyciąć później, nie? Yy, czy jutro też będę streamować? Wiesz co, yy, moja żonka ma chyba jutro wolne. Prawdopodobnie po, po mojej pracy będziemy na basen jechać z dzieciakami, bo chyba będzie ciepło. I ogólnie ma też wolny chyba czwartek, piątek, więc w tym tygodniu dość dużo. I ogólnie też chyba będę tak robić, że jak będę nagrywać odcinki, to od razu chyba będę sobie godzin... przepraszam, godzinnego streama puszczać na, na Kicku i w tym czasie mm, sobie nagrywać. Więc przy okazji będzie można interakcję zrobić przy nagrywaniu odcinku, bo to dość, dość fajne. No i tak informacyjnie właśnie za, jest siedemnasta czterdzieści dziewięć, więc za jedenaście minut będę na Kicku streamować. Konto tam bardzo... Aha, i fajna sprawa, bo jeżeli chodzi o YouTube, YouTube w niedzielę jak ja streamuję, dość mocno często jest przeciążony, a Kick jest, wiecie, tam jest mniej odbiorców o wiele niż na tym, na YouTubie, więc w dziesięć osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu klatkach bardzo, ja sobie zobaczyłem poprzedni mój livestream, no to żadnych lagów, nic, kompletnie czysty obraz, więc yy, ogląda się bardzo fajnie, nie? Dobra.